Na co, na co czekasz, Adaś?
E, pana.
Na pana czekasz?
Mhm.
A dlaczego?
E, to tena.
Na fotel?
Tak.
A kiedy pan będzie?
Po lapku.
Po obiadku będzie pan. Aha, a ty widziałeś ten fotel? Ustawiłeś sobie zegarek?
Tak.
Mhm. Co, Adasiu?
Pana nie ma.
Nie ma pana?
Jedzę.
Ojejku. I co, i dalej czekasz?
Tak. Kulena.
Jak nie ma kuriera? Kurier jest w trasie. Adaś, zejdź. Zejdź.
Dlaczego?
Bo spadniesz po prostu.
Dlaczego nie ma kule?
Spokój. Idź sobie bajeczkę pooglądaj. Zostaw, bo się robi obiad. Zeno.
Odkryłem to!
Adaś, co robisz? Odejdź od tego domofonu, bo jak będziesz siedział przy domofonie, to nie będziesz słyszał, czy dzwoni kurier. Zostaw. Proszę odejść. Odejdź.
Tak trzymaj!
Ada. Gdzie jest tata? Przyjechał? Okej.
No czemu nie?